Witajcie rodacy! Dziś chciałbym wam przedstawić dość nietypową ledową żarówkę, którą możemy kontrolować przy pomocy smartfonu i wydaje mi się, że możecie ją polubić. Muszę jednak sprostować pewną rzecz dla wszystkich. Otóż to nie jest żarówka, tylko źródło światła L E D, a to dlatego, że L E D nie posiadają żarnika, a więc nie mogą być nazywane żarówką. Oczywiście większość używa tej niepoprawnej nazwy, także sprzedawcy, jednak ja jako recenzent piszący o technologii musiałem o tym wspomnieć. Ale wracając do naszego źródła światła od Mediateku. Producent bardzo szczelnie zabezpieczył ją na czas transportu, a z matowego opakowania dowiadujemy się najważniejszych informacji technicznych. Samą żarówkę bardzo prosto się paruje ze smartfonem i działa zarówno w systemie Android albo iOS-em. Wystarczy, że ściągniecie odpowiednią darmową aplikację ze sklepu albo użyjecie kodu Q R, który jest dostarczony w instrukcji obsługi. No i tak naprawdę wszystko, czego wam potrzeba, to włączony Bluetooth i jesteście gotowi, by sparować te dwa gadżety ze sobą. Pamiętajcie oczywiście, by włączyć swojego L E D a, a aplikacja powinna wyszukać automatycznie waszą żarówkę. Wystarczą dwa kliknięcia i proces jest skończony. Teraz program pozwala wam korzystać z szeregu funkcji waszej nowej zabawki. Możecie bez problemu wybrać jakiś kolor z palety R G B, czyli z szesnastu milionów opcji kolorystycznych i automatycznie wasze źródło światła L E D zastosuje się do waszych poczynań na smartfonie. Ewentualnie, gdy urządzacie imprezę, możecie zastosować tryb auto, by samoczynnie żarówka zmieniała kolory jak na dyskotece. Dalej z funkcji mamy muzykę, jako że w naszym recenzowanym gadżecie jest również zainstalowany głośnik. No i powiem wam, że jest on zadziwiająco dobrej jakości, oczywiście jak na żarówkę. Dalej w settings mamy jeszcze możliwość ustawienia dokładnej daty, o której nasze źródło światła ma się włączyć albo i wyłączyć. Warto jeszcze tutaj wspomnieć, iż omawiane światło L E D ma jasność świecenia do trzystu pięćdziesięciu lumenów, więc jeżeli chcielibyście mieć cały pokój w jakimś kolorze, taka jedna żarówka wam na pewno nie wystarczy. Reasumując, niewątpliwie takie gadżety jak inteligentne źródła światła to produkty przyszłości. Na dzień dzisiejszy jednak traktowałbym to jako naprawdę fajne i niestety dość drogie gadżety kosztujące około sto złotych. Jednak z drugiej strony ustawienie koloru światła w swoim pokoju może znacząco podnieść jego klimat, jak i wzniecić pożądaną przez nas atmosferę. Tak więc, czy osobiście bym kupił taką żarówkę? Cóż, jeżeli już, to na pewno nie jedną, a dwie. No ale to już większy wydatek. Tak więc wszystko sprowadza się do tego, jak zasobny mamy portfel. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!